Siemanko, teraz pewnie wiele osób zadaje sobie pytanie, co robić, kiedy no mamy w tych plikach gry Kopenhagę, do która jest bez tła, e, która naprawiona, no może walnąć ten market jeszcze bardziej niż jest teraz, e, czy sprzedawać, a może w drugą stronę, może to jest okazja, że te spadki są dobrym momentem, żeby sobie kupić te rzeczy, że jednak Valve e, doda naklejki takie jak są teraz w niezaciekawym stanie, albo w ogóle to tylko bejcik i dostaniemy jeszcze jakieś inne naklejki, które potencjalnie mogą market uwolnić i dać mu dużego pika w górę. O tym sobie wszystko pogadamy dzisiaj. A na SkinsMonkey wymienisz i kupisz swoje skiny. Z kodem RAFIKOS macie do pięciu dolarków przy pierwszej tutaj wymianie. E, strona nie, wli- nie wlicza cen naklejek oraz floatów do wartości skina. Tutaj mamy o na przykład takie pięć naklejeczek. E, no i właśnie też z kodem RAFIKOS masz plus trzydzieści pięć procent więcej do doładowania portfela. Jak będziesz wpłacał, to tu na Discordzie jest jeszcze konkurs. Można wygrać Redline'a. Trzeba jedynie nagrać, jak wpłacacie, wysłać mi na P W. No i przy okazji, oprócz tego, że sobie, wiecie, kupicie skinka, to możecie jeszcze wygrać Redline'a, także fajnie. Sam sobie te pytania zadałem, e, w tym tutaj właśnie czasie, też patrząc na mój portfel i na to, co chcę robić w przyszłości. E, no i przedstawię wam jakieś tutaj moje, e, myślenie, natomiast oczywiście nie bierzcie tego jeden do jednego i sami przemyślcie, czy to, co mówię, ma po prostu sens. Przecieki wyglądu Kopenhagi spowodowały spadki na markecie. Mogliśmy się tego, znaczy spodziewaliśmy się tego, że Kopenhaga będzie po prostu momentem kulminacyjnym, że albo jeśli będzie brzydka, to market nam skoczy w górę, albo no spadnie nam w dół, jeśli będzie ładna, e, slash bez tła. No niestety stało się to drugie. E, no i wiadomo, inwestując trzeba być po prostu przygotowanym, że pieniądze można stracić. E, także no ja pod-, wiedziałem, że tak może być, e, liczyłem na zyski, wiadomo, e, no ale liczyłem się również ze stratami, także wyszło to drugie, mówi się trudno. Teraz sytuacja wygląda w ten sposób, że mamy te spadki. No i, e, jeśli na przykład wierzyłem, załóżmy w pojemnik z naklejką kandydata, jak był za osiemnaście złotych, to teraz jak jest za czternaście i pół powiedzmy, no to dla mnie fajna przecena, e, bo ciągle jakby u podstaw, e, wierzę w tą kapsułkę, wydaje mi się, że naklejki są fajne, unikatowe, e, i fajne mają perspektywy po prostu w przyszłość. E, też patrząc na supply, który jest tego ograniczony, ogólnie teraz bardzo do Sztokholmu jestem przekonany. Także zrobiłem część zakupów, troszkę tych kapsuł kupiłem, no nie wiem, za kilka stów powiedzmy, co jest coś takiego, e, także jakąś tam część budżetu mniejszą, którą chciałbym przeznaczyć, bo niestety wydaje mi się, znaczy są takie teorie na przykład, że wiecie, w pliki to dali, natomiast kapsuł, y, naklejki będą zupełnie inne, na przykład dadzą jeszcze z tłem, no to w takim wypadku, kurczę, no to market naprawdę wystrzeliłoby przyjemnie w górę, gdyby były z tłem jeszcze najlepiej jakieś brzydkie, to, to te ceny naprawdę takiego short terma można byłoby zrobić. Czy w to wierzę? Nie, znaczy nie wydaje mi się, nie? Jakaś szansa jest, natomiast niestety wydaje mi się, że będą naklejki, które są teraz, po prostu je poprawią, e, tam na, na, niektóre na przykład jak się nalepi, to ten efekt holo jest niewidoczny, e, niektóre po prostu poprawią, mm, i wyjdzie to w takim formie. Jeśli na przykład wyszłyby tak jak teraz, że ten efekt holo na Na co? Nie byłby tak widoczny, no to spoko dla nas, natomiast to nie ratuje na, nas aż, aż tak bardzo, natomiast no zmniejsza te szkody, to jest na pewno spoko sprawa. Yy, więc teraz trochę skupiłem, yy, zakładam, że te naklejki wyjdą takie jakie są, więc być może będą jakieś jeszcze spadki, wtedy jeszcze dokupię, yy, no i tak chciałbym sobie już w miarę zbudować ten portfel yy, inwestycyjny i trzymać go długoterminowo, no bo taki miałem cel i, i tak chcę to sobie ten portfel ogarniać. E, może dokupić jeszcze jakieś skrzyneczki, to też jest taka fajna sprawa, no bo w obliczu tych tego, co robi Valve, to, że no tak pogrywa sobie z nami, no to fajnie też chciałbym mieć po prostu trochę może więcej tych skrzyneczek. Miałem od nich odchodzić, to też jest dość ciekawe, na właśnie rzecz pojemników, no ale wyszło trochę inaczej, że w sumie zmieniają się te, te teraz ta wizja trochę, więc to na pewno pojemniki ze Sztokholmu, ewentualnie jeszcze Antwerp, chciałbym sobie skupić legendy, tam Paryż raczej nie będę w to szedł. Ewentualnie sobie tam dokupię, bo trochę tam otwieraliśmy, no ale to będzie kilkadziesiąt kapsuł. I co? A, no i stricte Kopenhagi tysiąc kapsuł też kupię, bo to jest strategia, którą będę chciał się kierować, że tysiąc kapsuł z każdego majora będę chciał mieć, więc to na pewno sobie kupię. Mówię, dokupię te skrzynki i zrobię sobie po prostu taki portfel. I co dalej? Dalej będę czekał, będę patrzył, e, może jakaś operacja, bo kurczę, zakładam, że w tym roku jest to możliwe, e, więc być może sprawdziłby się scenariusz, który rozważaliśmy tam na początku roku, czyli e, Kopenhaga, naklejki bez tła, potem przychodzi Major, potem jeszcze Szanghaj, też ładne naklejki, mógłby to dobić. No i to wtedy, wtedy te ceny, no to mogłoby być ciężko z recoverem w tym roku jakimś większym. E, Także no dopiero ewentualnie następny rok. Także taki scenariusz też zakładam. Natomiast no chciałbym mieć ten, ten fundamenty sobie zrobić teraz, no i potem patrzeć, może bawić się bardziej w short termy, to też byłoby dość ciekawe i odłożyć po prostu ten długoterminowy ekwipunek, niech to sobie siedzi, mam nadzieję rośnie w przyszłości, a bardziej, bawić się bardziej short termami. No oczywiście inna kwestia, gdyby weszła operacja, no to wtedy znowu większe zakupy pewnie bym jakieś poczynił. E, tak ja to widzę. Napiszcie w sumie, jak wy to widzicie, jakie wy macie plany, czy na przykład sprzedaliście rzeczy, e, bo tam wiem, że też takie, takie głosy były, że po prostu no, ludzie wyprzedali sobie te, te inwestycje niektóre. Dzięki za dziś, cześć, pa, pa.